Marine Le Pen nie przyjmuje do wiadomości wyroku sądu, który skazał ją na cztery lata więzienia i pięć lat pozbawienia praw wyborczych dziesięć dni temu. Prezydent Macron również chce odblokowania granic strefy Gazy po to, aby mogła dochodzić pomoc humanitarna do wszystkich ludzi, którzy, którzy cierpią tam głód, do dzieci, które, które nie mają pomocy medycznej.
Marka Carneya, który jest obecnie premierem, szefem liberałów i, no i prawdopodobnie następnym premierem również. Kiedy zapytano go, jak ocenia na przykład swoją znajomość języka francuskiego, powiedział sześć na dziesięć punktów, ale on ma tylko sześćdziesiąt lat i zamierza się jeszcze tego francuskiego douczyć.
Na Słowację wybiera się rosyjska firma Mere, która prowadzi takie, które fachowcy nazywają hard dyskonty, placówki, które no, mają bardzo taki ascetyczny wygląd. Towar jest tam sprzedawany jak w Polsce w latach dziewięćdziesiątych z palet, a nie z półek. Dzień dobry Państwu. To jest kolejny wideopodcast z cyklu Państwa Miasta Raport X Y Z. Ja się nazywam Bartłomiej Majer i zapraszam do wysłuchania i obejrzenia tego wszystkiego, co mamy dzisiaj Państwu do powiedzenia i pokazania. A sponsorem dzisiejszego wideopodcastu jest język francuski, bo wiele będziemy mówili o francuskojęzycznych terenach i zaczniemy od Francji. We Francji jest oczywiście jak zawsze Kasia Stańko i jest też pani Le Pen, która nie będzie mogła startować w najbliższych wyborach prezydenckich, chociaż bardzo chce. A właściwie o co tam chodzi, to opowie nam oczywiście Kasia.
Cześć, dzień dobry. Marine Le Pen, szefowa skrajnej prawicy, chociaż nie przewodnicząca swojej partii, ponieważ tę pozycję już um, przekazała młodemu politykowi Jordanowi Bardelli. Le, Marine Le Pen nie przyjmuje do wiadomości wyroku sądu, który skazał ją na cztery lata więzienia i pięć lat pozbawienia praw wyborczych dziesięć dni temu. Marine Le Pen oraz obóz skrajnej prawicy we Francji twierdzi, że um, mimo tego wyroku jest możliwość i startu w wyborach. Polityk złożyła apelację. Francuscy konstytucjonaliści zastanawiają się, czy w tej sytuacji, kiedy sąd podjął decyzję, że wyrok jest egzekwowany od razu, Marine Le Pen nadal może prowadzić kampanię wyborczą. Przypomnę, że wybory prezydenckie we Francji mają się odbyć w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, także mamy jeszcze dwa lata. Sąd apelacyjny w Paryżu wypowiedział się w tej kwestii, ponieważ no, właściwie tutaj pojawiało się wiele, wiele wątpliwości w debacie publicznej we Francji, wydał komunikat, w którym stwierdził, że rozpatrzy apelację Marine Le Pen w ciągu roku. Także czeka nas rok niepewności, rok zawirowań politycznych we Francji. Obóz skrajnej prawicy we Francji podważa wyrok sądu, podważa też praworządność we Francji, twierdząc, że wielu innych polityków, którzy mieli podobne występki, ich zdaniem, na swoim sumieniu, za podobne czyny nie zostali skazani. O co chodzi? Marine Le Pen została skazana za zatrudnianie fikcyjne asystentów parlamentarnych wraz z kilkunastoma innymi osobami. Czy wyrok jest adekwatny, to już decyzja sądu, natomiast wydaje się, że inni politycy nie zostali tak ostro potraktowani, to znaczy między innymi obecny premier François Bayrou również miał tego typu sprawy na koncie i nadal jest premierem, nadal jest w polityce. Także tutaj jest duży znak zapytania. Zobaczymy, co postanowi sąd apelacyjny. Tak jak wspomniałam, będziemy prawdopodobnie wiedzieli o tym w, w ciągu roku, czyli rok dwa tysiące dwudziesty szósty, rok przed wyborami będzie, będzie kluczowy. Tymczasem w weekend odbyły się manifestacje w Paryżu. Z jednej strony zwolennicy Marine Le Pen i sama polityk um, zorganizowali dużą manifestację na, w takim symbolicznym miejscu Paryża, na placu Vauban. To jest takie miejsce niedaleko z jednej strony parlamentu, a z drugiej strony placu Inwalidów, gdzie pochowany jest Napoleon Bonaparte. Na placu tym zebrało się, nie wiemy ilu, ponieważ tu są też różne źródła i różne estymacje. Marine Le Pen, jej partia i jej politycy twierdzą, że było piętnaście tysięcy zwolenników. Źródła oficjalne mówią, że było tylko pięć tysięcy, także nie była to jakaś bardzo duża demonstracja. Były płomienne przemowy, były przekonywania, że, że Marine Le Pen jest niewinna, że to jest napaść na demokrację i że ten wyrok sądu w ogóle nie powinien zostać ogłoszony, ponieważ to nie sądy, ale wyborcy powinni decydować, kto zostanie prezydentem Francji. Z drugiej strony lewica i skrajna lewica zorganizowała manifestację na placu, Placu Republiki. To również jest taki bardzo symboliczny, symboliczne miejsce Paryża, gdzie najczęściej dochodzi do wielkiej demonstracji związków zawodowych, lewicy i tam też właśnie w weekend odbyła się, odbyły się spotkania lewicowych polityków mówiących, że Marine Le Pen jest faszystką i że należy jak najszybciej usunąć z życia politycznego we Francji. Także czekamy, co będzie dalej. W międzyczasie oczywiście wypowiadali się również inni politycy, chociażby bardzo bliski współpracownik obecnego prezydenta Macrona, Gabriel Attal, który był premierem, jest, był najmłodszym zresztą premierem w historii Francji, który stwierdził, że jeżeli się kradnie, to powinno się za to odpowiadać. To było zdecydowane, zdanie zdecydowanie, zdecydowanie zaadresowane do Marine Le Pen. Także debata we Francji się zaostrza.
Bardzo dużo się teraz mówi o praworządności, od tego, czy ta praworządność we Francji jest, czy jej nie ma, a to, czy Marine Le Pen wystartuje rzeczywiście w wyborach, bo według decyzji sądu teraz nie ma do tego prawa, czy sąd apelacyjny w ciągu roku zmieni tę decyzję, przekonamy się prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Robimy teraz skok za ocean do Kanady, państwa dwujęzycznego, w którym mówi się między innymi po francusku. A właściwie nie, nie do Kanady, tylko do Stanów Zjednoczonych, które to Stany Zjednoczone Kanadyjczycy dosyć licznie do tej pory odwiedzali w celach turystycznych czy rekreacyjnych. I zdaje się, że nie mają już takich planów, przynajmniej aż tak szeroko zakrojonych, a o tym opowie nam Ania Lach.
Tak, dzień dobry. Rzeczywiście Kanadyjczycy zaczynają unikać Stanów Zjednoczonych i z różnych powodów, wszystkich związanych z konsekwencjami decyzji podejmowanych przez Donalda Trumpa. No niestety Trump zawsze się gdzieś pojawia w tle. Chodzi o to, że ze względu na bardzo bliską współpracę gospodarczą i polityczną Kanady ze Stanami Zjednoczonymi, przez lata Kanadyjczycy przyzwyczaili się do tego, że jeżdżą do Stanów Zjednoczonych. I efekt tego jest taki, że grupą turystów, którzy w największej liczbie podążają właśnie do Stanów Zjednoczonych, to są Kanadyjczycy. Wystarczy zestawić takie dwie liczby. Kanadyjczyków jest ponad czterdzieści milionów, a wizyt kanadyjskich turystów, przekracza-, przekroczeń granicy, bo to właściwie tak się liczy, do Stanów Zjednoczonych z Kanady jest dwadzieścia i pół miliona. Czyli tak jakby dwadzieścia i pół miliona osób co roku, połowa Kanady co roku jeździ do Stanów Zjednoczonych. No i teraz jest, są dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że w miniony weekend rząd Kanady podał na takiej specjalnej stronie przeznaczonej dla wyjeżdżających, gdzie są na przykład rady, co robić, jak się podróżuje, podał taką informację związaną ze Stanami Zjednoczonymi, że należy się spodziewać na przykład większej liczby przeszukań, zaglądania do laptopów, zaglądania do telefonów. Już wcześniej było tak, że rozmaici specjaliści turystyczni radzili, żeby zabierać no właśnie taki jednorazowego użytku telefon, żeby tam nie było za dużo prywatnych danych, dlatego że Bryt-, amerykańska Straż Graniczna może do tego zajrzeć. No więc to, to nie jest przyjemne, to jest naruszenie prywatności i ktokolwiek przez coś takiego przechodził, a takich świadectw pojawiło się dużo ostatnio, nie ma najmniejszych wspomnień. Druga rzecz jest taka, że jedenastego kwietnia zacznie obowiązywać taki przepis w Stanach Zjednoczonych, który nakazuje osobom wjeżdżającym na dłużej niż trzydzieści dni zarejestrować się. I Kanadyjczycy z reguły to robili w formie takiego elektronicznego dokumentu, no ale teraz zacznie się wszystkiemu temu bardziej przyglądać Straż Graniczna, więc Na przykład osoby, które jeżdżą tam na dłużej niż trzydzieści dni, mogą mieć problem. I teraz się zaczyna bardzo ciekawa rzecz. Otóż w tej grupie turystów podążających co roku do, Kan- do Stanów Zjednoczonych z Kanady i zostawiających tam dwadzieścia i pół miliarda dolarów i dających miejsca pracy stu czterdziestu tysiącom osób, bo tak to Amerykanie liczą, to są dwie właściwie grupy turystów z Kanady. Pierwsi to są ci, którzy jeżdżą tam na kilka dni, nie wiem, pojadą sobie na Florydę, poopalają się, wrócą. Ale jest też duża druga grupa, licząca około miliona osób, o których się mówi snowbirds. To są ludzie, którzy na, na zimę wyjeżdżają do Stanów, no i spędzają tam sobie zimę. Mają tam z reguły domy, mieszkania, bądź wynajmują. Nieruchomości posiadane przez Kanadyjczyków są warte około siedemdziesięciu miliardów dolarów amerykańskich, więc wcale nie tak mało. Kanadyjczycy są drugą po Chińczykach grupą osób kupujących nieruchomości. No i teraz zaczynają sprzedawać i przestają wynajmować, więc kanadyjskie media obfitują w relacje takich osób, które lata temu zaczęły sobie jakiś biznes turystyczny w Stanach Zjednoczonych nastawiony na Kanadyjczyków, no i teraz nagle Kanadyjczycy nie przyjeżdżają. No bo ani to miłe się spotkać z takim traktowaniem na granicy, ani to miłe zastanawiać się, czy za chwilę ktoś przyjdzie mi coś, nie wiem, rzuci w okno kamieniem albo coś mu się nie będzie podobać w fakcie, że jestem Kanadyjczykiem. Kanadyjczycy kupują kanadyjskie i wybierają się na wakacje do Kanady. Tak jak pierwszego lutego tego roku apelował jeszcze wówczas premier Justin Trudeau i, no i odkrywają Kanadę, więc w takich rozmaitych podsumowaniach tego, co się będzie działo w tej epoce post pierwszych decyzji Trumpa, na przykład Bloomberg cytował trzy obszary, w które się będą bardzo dobrze w Kanadzie rozwijać i jednym z nich jest turystyka. Także nie ma tego złego.
Przenosimy się na kolejny kontynent, do Afryki, Afryki Północnej, a konkretniej do Egiptu, dlatego że do Egiptu w poniedziałek wybrał się prezydent Francji Emmanuel Macron po to, żeby rozmawiać o pokoju. Kasiu, dokładnie o kim i o czym i z kim chce rozmawiać?
Tak, ta wizyta cały czas trwa. Prezydent Macron spotkał się z prezydentem Egiptu Al-Sisim. To były spotkania i formalne, i nieformalne. Rozmowy dotyczą pokoju w strefie Gazy, jak doprowadzić do końca wojny, ponieważ no, Przerwano zawieszenie broni, które trwało od osiemnastego marca. Trwa ostrzeliwanie strefy Gazy przez Izrael. W tym samym czasie premier Izraela Netanyahu jest przyjmowany w Białym Domu i tutaj komentatorzy francuscy podkreślają, że ta wizyta jest jakby w opozycji do tego, co robi Trump. Tutaj prezydent Macron chce zamanifestować swoje poparcie dla Palestyńczyków. Do tego formatu spotkania z prezydentem Egiptu dołączy również król Jordanii Abdullah drugi. Tutaj ciekawostka, on jest uznawany w Jordanii za potomka proroka Mohameda w czterdziestym pierwszym pokoleniu. Takie spotkanie trzech osób kluczowych dla regionu, może Macron nieco mniej, natomiast z jednej strony jest król Jordanii, z drugiej strony prezydent Egiptu, ponieważ to, co mówił w ostatnich tygodniach prezydent Trump o tym, żeby wysiedlić dwa i pół miliona Palestyńczyków ze strefy Gazy i gdzieś ich umiejscowić w jakimś, jak to ujął Trump, miłym miejscu, gdzie będą mieli ładne domy. Spekulacje mówią o tym, że mógłby być to częściowo Egipt, częściowo Jordania. Także o tym właśnie też jest to spotkanie, czy do tych przesiedleń dojdzie, czy nie i co można zrobić, żeby zawrzeć pokój w strefie Gazy. Prezydent Macron również chce odblokowania granic strefy Gazy po to, aby mogła dochodzić pomoc humanitarna do wszystkich ludzi, którzy, którzy cierpią tam głód, do dzieci, które, które nie mają pomocy medycznej. Prezydent Macron we wtorek, czyli dzisiaj właśnie też udaje się na Półwysep Synaj i tam również ma spróbować swojej dyplomacji i zapowiedzieć pomoc humanitarną dla strefy Gazy.
Wspomniałem już wcześniej o Kanadzie i tym, że jest to państwo dwujęzyczne, ale okazuje się, że język francuski, który być może dla niektórych jest takim troszkę ubogim krewnym, ma tam kolosalne znaczenie i właściwie trudno chyba bez tego języka żyć. Aniu, jak to wygląda? Opowiedz o tym, bo z polskiego punktu widzenia chyba jest to istotne w kontekście tego, że Rafał Trzaskowski, jeden z kandydatów na prezydenta Polski, bywa tak z przekąsem przez swoich przeciwników politycznych nazywany bonżurem.
Tak, to tutaj w Kanadzie mogłoby być ze zdziwieniem odbierane, gdyby ktoś rozumiał polski kontekst. Natomiast tak, rzeczywiście masz rację, francuski w Kanadzie to nie jest taki zupełnie przypadkowy język i to nie jest tylko i wyłącznie Quebec. Kanada jest oficjalnie dwujęzyczna od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy pojawiła się taka ustawa o językach oficjalnych. I nie należy francuskiego kojarzyć wyłącznie z Quebeciem.
bo to nie jest tylko Quebec. Tam oczywiście mieszka najwięcej osób mówiących po francusku, ale nie tylko tam. I jeżeli pamiętać, że ponad czterdzieści milionów osób mieszka w Kanadzie, to jedenaście milionów spośród nich mówi po francusku, czyli wcale nie tak mało. I francuski jest bardzo ciekawym językiem do obserwowania w wersji kanadyjskiej, ponieważ on się troszkę różni od francuskiego, nazwijmy to kontynentalnego, i wiele różnic takich językowych bardzo śmiesznych dla osób znających francuski istnieje, zaczynając od tego, że na przykład o ile po francusku mówimy na samochód voiture, to w Kanadzie się, w Quebecu się będzie mówiło char, co we Francji będzie znaczyło czołg. W związku z tym no i wiele takich różnych fajnych różnic jest. Ale francuski ma swoją pozycję polityczną i na to warto patrzeć z kilku stron. To jest taki jedyny, taka jedyna enklawa języka francuskiego w Ameryce Północnej. Luizjana dawno zniknęła, nie ma Nowy Orlean, tylko jakieś tam ma wspomnienia. I tam mało kto mówi po francusku. A my mamy tutaj enklawę całkiem sporą, bo to duża <laughs> prowincja, w której się po francusku mówi. I tak jak ja na przykład rozmawiam z rozmaitymi znajomymi, którzy dobrze znają politykę francuską, i oni mówią, słuchaj, to jest tak, że Quebec będzie bardzo dbał o tę swoją francuskość, kanadyjskość, ponieważ w kontekście amerykańskim by kompletnie zniknęli. I jeżeli na przykład przyglądać się konferencjom prasowym rozmaitych polityków federalnych, bo to jest federalna dwujęzyczność, chociaż oczywiście nie tylko, to z reguły wygląda to tak, że któryś polityk coś wygłasza po angielsku, po czym się nie zwlekając mówi en français i powtarza to samo po francusku. W związku z tym te konferencje z reguły trwają dłużej niż gdziekolwiek. No ale to taki już jest fajny obyczaj polityczny. I bardzo ciekawie wyglądało to w zeszłym tygodniu, kiedy doszło do takiego pierwszego, właściwie to nie była debata, to była seria wywiadów z politykami, z pięcioma politykami, którzy są szefami partii, bo my dwudziestego ósmego kwietnia mamy wybory i w związku z tym, no oczywiście każda partia opowiada, co tam zamierza zaproponować. I to była debata, nie debata, rozmowy z dziennikarzami po francusku. I zaczęło się od francuskiego, nie od angielskiego. Z wyjątkiem pana Blanchet, który jest szefem Bloc Québécois, więc partii quebeckiej i zajmującej się właściwie tylko Quebeciem. Wszyscy inni z tych polityków mówią przede wszystkim po angielsku. Francuski jest dla nich drugim językiem.
I jedną z takich ciekawych rzeczy była pozycja Marka Carneya, który jest obecnie premierem, szefem liberałów i, no i prawdopodobnie następnym premierem również. Kiedy zapytano go, jak ocenia na przykład swoją znajomość języka francuskiego, powiedział sześć na dziesięć punktów, ale on ma tylko sześćdziesiąt lat i zamierza się jeszcze tego francuskiego douczyć, tak żeby pod koniec urzędowania, jeśli będzie sprawować funkcję premiera, będzie to osiem dziewięć punktów na dziesięć. W związku z tym francuski jest w Kanadzie ważny, politycznie także. Jeden z kandydatów do niedawnego, w niedawnym wyścigu do fotela szefa Partii Liberalnej no właściwie przepadł między innymi z tego powodu, że, że twierdził, że francuski w Quebecu jest nieważny. Jego przyczyny polityczne tego, że przepadł, były trochę poważniejsze, ale francuski też tam się liczył, ponieważ wszyscy się bardzo zdziwili, no ale jak to w Quebecu? Francuski nieistotny, to tak nie jest. Więc nie należy o francuskim zapominać, jadąc do Kanady, bo choć to troszeczkę inny francuski i taki czasami niektórzy mówią trochę zabytkowy, bo um, pokazuje, jak po francusku się mówiło dwieście lat temu e, i troszeczkę inną drogą to ewoluowało, to jest to bardzo ważny język w Kanadzie.
To znaczenie języka w polityce przypomniało mi się także w kontekście Czech i Słowacji, dlatego że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odbyły się w Czechach wybory prezydenckie. Jednym z mocnych kandydatów, nawet wszedł do drugiej tury, był Andrej Babisz. Andrej Babisz, który jest przedsiębiorcą, jednym z najbogatszych obywateli Czech i byłym premierem, być może także przyszłym premierem, jest z urodzenia Słowakiem. I w trakcie tej kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku brał w tajemnicy dodatkowe korepetycje z języka czeskiego, bo jego ojczystym językiem używanym na co dzień jest słowacki. A skoro już jesteśmy przy Słowacji w tym takim kąciku środkowoeuropejskim, to chciałem Państwu przypomnieć, że miesiąc temu na Słowacji Biedronka, polska Biedronka, uruchomiła swój pierwszy sklep. Potem były też kolejne sklepy. Cały czas jest plan uruchamiania sporej liczby, jak na ten nieduży kraj, placówek handlowych. I Biedronka była pierwszym znaczącym graczem, jeżeli chodzi o handel detaliczny na Słowacji od dwudziestu lat, więc to była też i trwająca nadal rewolucja. Natomiast Biedronce może po piętach deptać lada chwila kolejny konkurent, dlatego że jak donoszą słowackie i czeskie media, Na Słowację wybiera się rosyjska firma Mere, która prowadzi takie, które fachowcy nazywają hard dyskonty, placówki, które no, mają bardzo taki ascetyczny wygląd. Towar jest tam sprzedawany jak w Polsce w latach dziewięćdziesiątych z palet, a nie z półek. Jest y, ogromna oszczędność na pracownikach i właściwie marketingu ani reklamy nie ma wcale, ale dzięki temu te ceny w tych sklepach są o jakieś dwadzieścia procent niższe niż u konkurencji, więc zobaczymy, czy rosyjska sieć Mere powalczy o swój kawałek tortu na Słowacji, jeżeli faktycznie zdecydowałaby się tam wejść w najbliższych dniach albo tygodniach. Wracamy teraz do Trumpa i do Francji, dlatego że nałożone przez Trumpa, prezydenta Stanów Zjednoczonych cła mocno dosięgły francuskich przedsiębiorców i co z tego będzie wynikało, opowie oczywiście Kasia Stańko.
We Francji od piątku mamy bardzo duże spadki na giełdzie. Indeks czterdziestu największych firm C A C czterdzieści odnotowuje cztero-, pięcio-, sześcioprocentowe spadki. Niektóre firmy straciły kilkanaście procent. Przedsiębiorcy francuscy są bardzo zaniepokojeni. Odbyło się niedawno w weekend takie coroczne spotkanie przedsiębiorców małych i średnich firm, pięćset najważniejszych reprezentantów tego sektora w Biarritz. To z kolei ciekawostka, to jest taka mekka windsurfingerów, surferów we Francji. I tam bardzo dużo mówiono o cłach, właściwie to był główny temat tego forum gospodarczego. Francuskie firmy wskazują, że no, wprawdzie na razie nie będziemy popełniać samobójstwa, bo jeszcze nie ma tragedii, ale rolnicy, wytwórcy dóbr luksusowych, winiarze, producenci szampana są bardzo, bardzo ustraszeni. Trump groził, że może wprowadzić nawet dwustuprocentowe cła na alkohole z Europy, na szampana francuskiego. No to byłoby, to byłoby bardzo duży cios dla, dla, dla producentów francuskich. Co się dzieje obecnie? Około pięćdziesiąt sześć procent przedsiębiorców wskazało, że zmniejszyło inwestycje lub zaprzestało ich na razie, nie planują tych inwestycji. Przedsiębiorcy skarżą się już teraz, że wzrosła liczba dni, kiedy nie płacone są na czas faktury. To średnio wynosi teraz piętnaście dni opóźnień w, w płaceniu tych faktur, w rozliczeniach między firmami. Branża marketingu, P R-u i reklamy wskazuje, że już teraz klienci bardzo ostro negocjują kontrakty, żądając obniżenia cen o dwadzieścia do trzydziestu procent. Także to jest dosyć znaczące. Ta branża P R-u, marketingu i, i mediów jest bardzo wrażliwa na, na jakiekolwiek zawirowania i firmy podkreślają, że właśnie w tym sektorze najczęściej są robione oszczędności jako pierwsze. W poniedziałek w Luksemburgu odbyło się spotkanie ministrów handlu Unii Europejskiej i tutaj francuski minister domagał się wręcz opodatkowania amerykańskich usług i ograniczenia ich w Europie. To zdecydowanie uderzyłoby w Big Tech, Big Techy i między innymi w portal X. Zobaczymy, jakie będą podjęte decyzje, natomiast Irlandia już, już na dzień dobry była przeciwna takim działaniom odwetowym, obawiając się o swoje firmy. Nie ma jedności w Unii Europejskiej w odpowiedzi na cła amerykańskie. Zobaczymy, jak potoczy się ta polityka i co, o czym zdecyduje Ursula von der Leyen.
Z pewnością o odpowiedzi Unii Europejskiej na trumpowskie cła będziemy jeszcze mówili nie raz, także w naszym podcaście, ale na dzisiaj to wszystko od nas. Dziękuję Państwu za uwagę i dziękuję oczywiście naszym korespondentkom Katarzynie Stańko i Annie Lach. Dziękuję, do zobaczenia następnym razem.